Kochani, zacznę od końca, dobrze? W takim razie. Po pierwsze, bardzo wam wszystkim dziękuję za wytrwałość, za energię, za pozytywną energię, za ciepło, za to, że byliście w ten najpiękniejszy dzień. Ale przede wszystkim za to, że to wy udowadniacie największą prawdę, którą dzisiaj od rana głoszę, że nic cenniejszego w życiu nie mamy poza zdrowiem, życiem jako życiem i miłością, którą mamy. Miłością pojmowaną bardzo szeroko. Ja dziś cytowałam, bo my jesteśmy akurat tego wyznania w znacznej części, ale myślę, że w każdej religii znajdziecie ten cytat. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Ja z tym chciałabym dzisiaj się z wami yy, spotykając podsumować ten finał. Dlaczego tak? Tyle zła, które wylewa się wokół nas, to jest przerażające. Gdzie w takim razie najprostsze przykazanie? Najprostsze, bo nie musimy go uczyć. Ono powinno być, jak to mówią, wyssane z piersi matki. Wchodzimy w życie z tym. Bądź dobry dla drugiego. To jest coś, co naprawdę zależy tylko od nas. A okazuje się, że nie zawsze. Dziś ogromnym wysiłkiem jest to, co robią panie jeszcze w banku. One jeszcze liczą, wsłuchując się troszeczkę w ten głos. Ludzie przynoszą pieniądze. Dzisiaj duża puszka w Polsce to jest piętnaście złotych, jednogroszówek i to musimy policzyć. Dlatego to tak trwa. Wszystkim tym ludziom musimy podziękować, więc te puszki musimy policzyć. Nie mamy liczarki, muszą to rączki zrobić. Tam, zobaczycie, te panie mają dzisiaj czarne dłonie, czarne palce. I myślę, że już nie... O, o tak. Myślę, że mnie dzisiaj tego wieczoru nie lubią. Po prostu. Ale ja to rozumiem.
Na szczęście nas kochają.
Nie mam od Tomka kartki, ale jeszcze czekamy na ostatnią.
Tomaszu Niewierny.
Liczy, liczy. Powiem tak, dlaczego jest serce? Tu też dzisiaj jest serce, czerwone, trochę rozczochrane, jak widzicie, ale te wasze serduszka były na tym jednym sercu.
Niosą tort.
Idzie puszka do liczenia.
Jola, Jola, potrzebna mi jesteś. Wow.
Potrzebna mi jest.
Mam prośbę, kiedy powiem, że dyrygent batutę podniósł do góry, to wszyscy wołamy siema, dobrze?
A usłyszy?
Mam nadzieję. Gdzie jest ta kartka?
<laughs> Jeszcze parę kartek.
Jest.
A, to ja to zostawię.
Jeszcze nie mamy wszystkiego wprowadzonego.
Może jakiegoś Jo- Ewa Jołka jakiegoś tutaj strzeli.
Nim, nim będzie kartka, tak. Pozwolicie Państwo, że ja odbiorę Iwonie głos, bo ona by mogła mówić długo.
To bardzo źle robisz. Bo ja mam
Ja wiem. Trudno, znowu będę na cenzurę.
Ale dziękujemy za te wszystkie finały. Było miło, naprawdę.
Też tak myślę.
Mam nadzieję, że... W związku z tym, że mamy dwudziesty piąty finał, jest to taki jubileuszowy. Chciałabym poprosić tutaj do nas Maję Piorską. Proszę tutaj do nas Marka Niewiarowskiego. Panie Marku, bardzo proszę.
I Iwonę. Nie ma to jak przystojny brunet z seksowną blondynką.
Powtórz dowcip, bo się nie nagrał.
Maju, od sztabu, od całego sztabu, w podziękowaniu za, nie będziemy płakać, w podziękowaniu za wkład, który nosiłaś przez dwadzieścia pięć lat i szefowa sztabu, bo nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale Maja była również szefową sztabu.
Jest wszyscy pod...
Od nas, całego sztabu, dla ciebie
Wiemy, wiemy.
Brawa.
podziękowanie.
Machają.
Marku również jako przedstawiciel męskiej płci i szef sztabu, który, czyli pięknej, my sztabowcy chcieliśmy ci podziękować i tego anioła przekazujemy, oby zawsze latał wokół ciebie i był chronił.
Czyli pięknej. Śliczny anioł.
Dziękujemy ci bardzo.
Śliczny anioł.
Anioły czterdzieści cztery.
Śliczny anioł i bardzo zbieżny z tymi aniołami, które teraz są w zasięgu tego mojego działania. Dzięki bardzo.
Pokażę. To jest ciężkie. To jest statuetka dwudziestego piątego finału. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie widać. Iwonko, to jest dla ciebie taka statuetka ciężka, bo my też jesteśmy ciężcy.
A nie wiem.
No tak jak ty nas karmisz.
Unosicie mnie na... Unosicie mnie na dobrze karmi.
Unosi, unosimy cię tak.
Tak jest.
Tą statuetkę na pewno postawisz na honorowym miejscu. A my, każdy z nas dotykał tej statuetki i cała energia jest dla ciebie.
Czyli jest ta energia.
My
Sam
Bardzo się cieszę.
sztabowcy dziękujemy
kryształ.
Dziękuję wam bardzo.
ci bardzo.
Zabieram co moje.
Brawa.
Podziękujmy naszym sztabowcom. Podziękujmy jak naprawdę bijmy brawo tylko mocno.
Żeby cały czas z wami byli.
Dzisiaj cały dzień, cały dzień gubię coś albo szukam. No to jest taki już moment. Podałam sto sześćdziesiąt cztery tysiące, bo tyle było. No ale zmalało. Jak widać na liczniku.
Zmalało.
Jak...
Ja umieram.
Nie, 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 nie. Tyle, co widać na liczniku, nie jest. Ach. I tu jest problem. Wybaczcie, ale ja sobie pozwolę te liczby wszystkie sama dzisiaj wpisać. Teraz...
Dwójka! Dwójka!
Kochani, jedno słowo. Uwaga! Dyrygent podnosi batutę. Nie, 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 ja powiem. Dyrygent podnosi batutę. W mej ręce po raz ostatni ta batuta zagra z wami. Dziękuję wam za te osiem lat. Jest to nasze dzisiaj pożegnanie. Dziękuję wam bardzo. Każdy musi mieć początek i koniec. Dla mnie dziś taką przyjęłam decyzję, z taką decyzją szłam i ona do, we mnie rosła. Batuta w ręku.
I zgasł.
Dobrze jest.
Jest, alarm się włączył. Przepraszam. E, otwórzcie okna, bo się alarm włączył.
W moje ręce. Pierwszy kawałek.
O, ale dostałem kawał.
No proszę, no i dobrze, prawdziwy chłop dostaje.
O, nie mogę. No nie.